Cześć wszystkim, ja jestem Nauril i witam serdecznie na nowej playliście Wielki Zderzacz Pikseli. Ta lista będzie poświęcona różnym, przeróżnym grom. Będziemy je recenzjonować, patrzeć, jak się w nie gra, czy warto je kupić i w nie grać, czy nie. Na te pytanie postaramy się odpowiedzieć. Zaczynamy od Might and Magic Heroes 6 węgierskiej firmy, jak widzicie, Black Hole. I zobaczmy demo na początku.
Pasmo nieszczęść zaczęło się, kiedy zginął nasz ojciec, książę Gryfów. Irinę wydali za okrutnika. Sandora wygnali. Kirył stracił duszę. Śmierć ojca nie była wypadkiem. To Anastazja, nasza siostrzyczka, dźgnęła go w serce. Zostałem księciem. Zostałem sam. Nad moim rodem zawisł cień śmierci. Niczym złowieszcze fatum. Zwrócił brata przeciw siostrze. Jednak nasza walka to tylko kropla w morzu łez i krwi. Nadciąga odwieczna wojna.
Więc jak widzicie, świetny początek, bardzo klimatyczna muzyka.
i demo, które nas wprowadza w ten klimat tej wspaniałej, już mogę od razu powiedzieć, gry następcy Heroes 3, najbardziej udanej z tej serii. Ja jestem wielkim fanem tej produkcji od początku jej istnienia, od jedynki po szóstkę. Czwórka może była mniej udana, jak wszyscy wiemy, ci co grają to wiedzą. Natomiast szóstka prezentuje się wyśmienicie od samego początku, ja już ją trochę pograłem. Miałem tam robić serię całą, a to nie ma sensu, bo to nie jest gra na serię. To jest gra do recenzji i do oddania wam jej w wasze ręce, żebyście sami zobaczyli. Ale zanim to nastąpi, pomówmy troszkę więcej o tej grze. Heroes 6 prezentuje się świetnie, jeżeli chodzi o muzykę, naprawdę fajna. Tak samo wersja polska, warto ją kupić, bo jest bardzo dobrze zrobiona. Aktorzy, którzy podkładają głos, między innymi Wiktor Zborowski, tak wyczułem, że to jest jego głos orka, jednego z orków. No i podejrzewam jeszcze kilku innych znanych aktorów polskich, więc bardzo porządnie jest to zrobione, nie ma się do czego przyczepić. Tutaj taka ciekawostka od początku, kiedy już jesteśmy w tym menu głównym, jak widzimy, do wyboru mamy parę tutaj opcji różnych kompanii, gra standardowa, hot seats, czyli z kumplem możemy zagrać swoim najlepszym, jak do nas przyjdzie w odwiedziny, albo przez internet oczywiście, przez LANa. Natomiast tu jeszcze taka fajna, przed chwilą co w sumie odkryłem, rzecz, że możemy sobie wybrać trzy rodzaje tła, które nas interesuje. To jest takie, wiadomo, tutaj tło pozytywne, rycerzy i tak dalej, ale możemy sobie zrobić na przykład tło nekromanty, które za chwilę zobaczycie, jeżeli ktoś chce, żeby ta gra wyglądała trochę bardziej mrocznie. Jak ją włączy, tak wygląda tło nekromanty, też bardzo fajne, tutaj jakieś duchy latają i tak dalej, i tak dalej. Jeszcze jest tło barbarzyńcy i za chwilę je też ujrzycie. To taka fajna ciekawostka, taka fajna innowacja, tego wcześniej nie było. W grę, jaką ja posiadam, jest to wersja, edycja złota, czy tam kolekcjonerska i z najnowszym patchem 1.8, z dwoma dodatkami, o których za chwilę, i która jest o wiele bardziej dopracowana niż ta, co wyszła w oryginale. Ja tą grę kiedyś już zdobyłem, może z rok czy półtora roku temu i mi się ona nie spodobała, bo nie było nawet paneli miast. Paneli miast, które są w Heroesach, są jakby no must be, muszą być, bo bez paneli miast no to po prostu cała gra traci urok, bo w tym mieście przecież się spędza czas, się je rozbudowuje, się rekrutuje jednostki i tak dalej, i tak dalej, więc to musi być. Na szczęście węgierscy twórcy poszli po rozum do głowy i stworzyli takie potem już panele miast, które są, powiedzmy sobie, nieźle zrobione, mają swój klimat. Grafikę ogólnie oceniam na nie wiem, 8 na 10 powiedzmy. Mogę, ta gra ma notowania w różnych serwisach od 8,5 po 9, po 7,5, więc dobre ma notowania. No i ja tam ją też oceniam wysoko. W ogóle będziemy próbować na tej playliście w Wielkim Zderzaczu Pikseli oceniać gry pod względem muzyki, grafiki, grywalności, miodności, no oczywiście najważniejsza rzecz miodność, grywalność. No i tam czasami, jeżeli to będzie gra spolszczona, jak te spolszczenie się prezentuje. Tutaj, moi drodzy, muszę powiedzieć, że muzyka jest bardzo dobra, jak już powiedziałem, grafika jest na dobrym poziomie. No jest to gra strategiczna, turowa, więc tutaj no, grafika nie musi być rewelacyjna, byle byłaby ta grywalność, którą od razu mówię, że jest i wciąga ta gra. Ale zobaczmy sami, zacznijmy może od kompanii, prawda? I od misji, tej tutaj misji i kompanii instruktażowej, gdzie się kieruje Sławojem, synem Pawła, tu jest cała historia, prawda, jest dobrze to zrobione, takie tutaj wiadomo, są nazwy słowiańskie, imiona są słowiańskie, bo robili to nasi Madziarzy, Węgrzy, nasi sąsiedzi, nasze bratanki, więc nasi <laughs> bratanko, no więc no wiadomo, o co chodzi, no jest klimat, który powinien Polakom pasować. Jak tu widzimy, mamy do wyboru kompanię instruktażową, kompanię nekromanty, którą przeszedłem, świetna kompania, polecam jak najbardziej. Później jest oczywiście przystań, frakcja przystań i to jeszcze przede mną wszystko. I dalej lecimy, jest, co tutaj jest, świątynia, frakcja, wiadomo, wszystkimi rodzajami jednostek Inferno, pogramy i frakcji. Później jeszcze jest frakcja twierdza, więc sporo jest tych kompanii. Myślę, pierwsza miała tutaj, ta instruktorzowa ma dwie misje, druga miała cztery. Myślę, że podobnie będzie w pozostałych, 4-5 misji, ale niektóre są naprawdę długie. Bodajże czwartą czy trzecią, nie pamiętam, czwartą chyba, bo trzecią bardzo długo mi się grało, chyba 10 godzin, żeby ją przejść. Ale ja tam maksowałem Heroesa i tak dalej, i tak dalej, żeby potem było mi łatwiej. I oczywiście mamy jeszcze tutaj końcową kompanię jakąś tajemniczą i do wyboru, coś tu jest do wyboru, nie wiem, ale jeszcze, ale to jest też ciekawe. No i dwa dodatki. Piraci z Morza Sztormów i oczywiście Danse Macabre. Ciekawe, ciekawe też to oczywiście są zrobione po polsku i myślę, że będą bardzo fajnym uzupełnieniem. I niedługo wychodzi następny Shadow of coś tam, nie pamiętam, ale już niedługo, niebawem będzie następny dodatek. Ale zacznijmy może właśnie naszym Sławojem, pogramy chwilę, żeby wam podpowiedzieć, jak lepiej zagrać, jak najlepiej grać, jakich skrótów klawiszowych warto używać, żeby szybciej to było i przyjemniej. I zaczynamy. Oczywiście często są różne filmiki. Często są różne filmiki takie, które wprowadzają nas w klimat, takie małe demka, intra i dialogi między różnymi bohaterami, które też wam pokażę. Które można pomijać, albo można także wsłuchiwać się w nie i w naszą całą historię tego świata i tym bardziej wczuwać się w klimat.
Też tutaj mamy sentencje zawsze ludowe, takie ciekawe i pasujące do danego scenariusza, kiedy gryfy polują, wilki chodzą głodne. No bardzo fajne. Wymagania, naprawdę, jeszcze o wymaganiach szybciutko, ale to za chwilę, może chwilę zobaczmy początek.
Wyrżnąć ich i powiesić dekret, jakby ten orkofil Sławoj wysłał zwiady. Wykonujemy rozkazy cesarza. Sławoj nie może nam nic zrobić.
O, Gerhard znowu rozpętał wojnę. Smoczy bogowie musieli być ostro podchmieleni, namaszczając go na władcę. Trudno wilkowi odmówić sprytu. Tu moja rodzina jest bezpieczna, więc wywabia mnie, atakując mych przyjaciół. Władysławo staje wbrew Gerhartowi, nie cesarzowi. Kral to dobry sąsiad i sojusznik. Nie widzę racji w mordowaniu jego ludu.
Ale książę rodu wilków ma dekret cesarski, który nakazuje oczyścić cesarstwo z orków.
Prawda, tylko przypadkiem zaczął od moich ziem.
Książę Sławoju, uczę twe latorośle nauk wiary Elrata, smoka światła. Lojalność to jedno z ich najważniejszych przykazań. Jakiż to przykład im dajesz?
Dziś nie będzie wykładów z teologii, tylko ty będziesz się uczyć. Polityki w praktyce. Znajdę krala i zobaczę, co da się zrobić. Jedź do Estalonu sprawdzić, czy dzieci są bezpieczne i powiedz mistrzowi Jorgenowi, że czeka go oblężenie.
Gerhard nie odważy się zaatakować twej stolicy.
O ile się założymy? Ruszaj już! Przygotuj księstwo na wojnę!
Tutaj akurat, moi drodzy, włączyła mi się druga już misja z tej kompanii strychnożowej. To nie ma wielkiego znaczenia. Zawsze każdą z tych misji poprzedza taki właśnie filmik pokazujący taki ala Warcraft filmik, który pokazuje, jak tam się sprawy mają, na jakim jesteśmy etapie rozgrywki. Później często są takie te dialogi właśnie widzieliśmy między Władysławą a Sławojem, fajne nazwy, fajne imiona. Tutaj mamy zamek, proszę was, już będziemy mogli wejść do zamku, jest troszkę rzeczy odblokowanych, nawet może lepiej, że nam się uruchomiła druga misja tej kompanii, nie pierwsza, bo w pierwszej dużo rzeczy poblokowanych. Chciałem wam szybko pokazać, zanim skończę ten materiał, co z czym się je. Więc tak, muzyka jest świetna, dźwięki już może troszkę więcej do życzenia pozostają, bo te czasami, szczególnie tutaj w tej frakcji przystań, bo to na przykład jak się tam cieszą ci wojowie, ha, ha, to takie to trochę jak nie wiem, jak Beast and Bumpkin z takiej gry kiedyś była, jak tam I Need a Woman Company mówili faceci, jak siedzieli w domkach, żeby tam dzieci robić. Takie trochę to wszystko, takie to trochę wszystko, nie, te dźwięki nie są może do końca dopracowane, ale za to tutaj klimat cały słychać, ptaszki śpiewające, jakieś tam motylki latające, świerkające, więc jest ok. Jak widzimy, grafa jest też w porządku, rollerem możemy sobie robić zoom, kontrol i strzałki na klawiaturze obracają, bo mapa jest jakby zablokowana w jednym miejscu. Wymagania sprzętowe nie są wielkie. Mój kumpel ma dwurdzeniowego Athlona, prawda, i kartę graficzną już przedpotopową 8600 GTS, nawet GTS, nie GTX, a gra mu chodzi, może w nią grać, właśnie ją przechodzi i mu chodzi nieźle, nie narzeka. Więc jak widzicie, wymagania, ta gra nie ma za wielkich wymagań i chodzi na wielu, wielu, będzie chodziła na wielu, wielu sprzętach, więc o to się nie martwcie. Wiadomo, poruszamy się w Herosach, mamy określony ruch na turę i poruszamy się naszym Herosem. H to wchodzimy do okienka, na klawiaturze przycisk H to wchodzimy do okienka Herosa. Widzimy, że mamy 20 gwardzistów i 20 kuszników, a także róg, wojenny róg legionów, zdobyty artefakt z poprzedniej misji, więc tutaj mamy ekran naszego bohatera, gdzie możemy oczywiście, kiedy znajdziemy jakiś artefakt, wkładać go w odpowiednie sloty i tym samym wzmacniać naszego Herosa, co za tym idzie wojska, jakimi dowodzi w danej chwili. Więc tak, tutaj jest, co tutaj jeszcze? Mamy tutaj po prawej stronie tą klepsydrę, na którą najeżdżamy, kiedy chcemy zakończyć ruch, albo robimy to na klawiaturze przyciskiem E. Księga czarów, mamy parę tutaj czarów albo krzyków bojowych, to zależy, czy nasz bohater jest, nasz heroes jest magiem, czy jest może po prostu no, żołnierzem, takim zwykłym twardzielem, który na przykład okrzykami bojowymi ulepsza swoje jednostki w czasie bitwy. Nasze miasto wygląda w taki sposób, więc jest tak zrobione są panele miast. No czy fajnie, czy nie, zależy też troszkę od frakcji, niektóre są fajnie zrobione, niektóre są może mniej fajnie, ale ma swój klimat i na szczęście jest ten panel, jak mówię, na początku go nie było. Tutaj sobie budujemy, jeżeli jest jakaś opcja, to wszystko jest intuicyjne, bardzo łatwo się tego nauczyć, misja nas, ta kampania instruktażowa nas tego uczy. No możemy na przykład sobie teraz zbudować koszary dla gwardzistów, czy nawet je ulepszyć już tak. Ulepszyliśmy, już mieliśmy je, a teraz je ulepszyliśmy i możemy tworzyć ulepszonych gwardzistów i tak pretorianów tak zwanych teraz już. I tak samo możemy starych upgrade'ować do wyższego poziomu. Tutaj jest właśnie takie menu rekrutacji.
Tutaj będziemy mieli potem strzałki, będziemy sobie zmieniać miasta różne. Jak będziemy mieli więcej, no i Z wchodzimy do miasta, Z wychodzimy. Taki skrót na klawiaturze, więc warto zapamiętać. Zajedźmy na chwilę do miasta i sobie tutaj upgrade'ujmy i tych też wojów, połączmy nasze armie. No i co tutaj jeszcze będziemy... I za każdą turą możemy wybudować jeden budynek, więc musimy poczekać do końca naszego ruchu albo zakończyć turę wcześniej. Wiadomo, trzy rodzaje surowców, kiedyś były cztery, kiedyś jeszcze była siarka, teraz mamy drzewo, rudę i kryształ. Natomiast i oczywiście złoto, które jest potrzebne do rekrutacji różnego rodzaju jednostek albo kupowania w przyszłości artefaktów. Po drodze znajdujemy różne skrzynie, walczymy o nie i tak dalej. Zobaczmy, stoczmy walkę. Choć tutaj to są przyjazne stworzenia, dołączą do nas, akceptujemy. Oczywiście, czy chcą dołączyć nasze stworzenia, zawsze akceptujemy i nam tym samym zwiększa się już armia. Skrzynie dają złoto albo doświadczenie. Często zalecam brać doświadczenie, żeby naszą postać rozwijać. Akurat zyskaliśmy 5. poziom. Co za tym idzie, mamy jeden punkt do talentu do wykorzystania. Naciskamy na naszego bohatera albo na H na klawiaturze i przechodzimy do zakładki tutaj właśnie ostatniej, drzewko zdolności bohatera. Mamy jeden punkt na zielono, jeden punkcik do zainwestowania. Oczywiście nasz bohater specjalizuje się, można powiedzieć, nie w magii, a w okrzykach bojowych, a dokładnie w sumie w przywództwie. Jest dosyć mocno rozbudowane, są te drzewka, więc warto zastanowić się, można naprawdę postać, jak widzicie, rozwinąć na różne królestwo, taktyka, okrzyki bojowe, sztuka wojenna, na różne sposoby można herosa swojego rozwijać. To jest bardzo rozbudowane, ale zarazem stwarza bardzo dużo możliwości i unikatowe prowadzenie rozgrywki każdego z nas. Mam tu już podstawowe, widzicie, jest jakby trzy rodzaje czarów, nawet często są dwa rodzaje tych samych czarów, ale bardziej rozwinięte. Przeważnie do tego się skłania, że jest na przykład nieustępliwość na jedną jednostkę, a możemy ulepszyć tę nieustępliwość i masowo ją rzucać na wszystkie jednostki. To jest bardzo fajne, szczególnie polecam, jeżeli będziecie grali nekromantą, żeby masowa agonia wykupić jak najszybciej taki talent i wszystkie wtedy wrogie jednostki za każdą turę dostają obrażenia od magii mroku, ciemności. To jest bardzo fajne. Tu sobie weźmiemy bohaterstwo masowe, bo to jest świetne. Nie, czekajcie, zaraz jeszcze pomyślimy. Atak doskonały, szkoda, że nie możemy atak doskonały wziąć na wszystkich, bo to by było super. Ale masowe bohaterstwo, które zwiększa obrażenia i szczęście i morale naszych wszystkich, wszystkich oddziałów. Zbierzmy rudę, zbierzmy kamień, zbierzmy złoto i lecimy zobaczyć. O, skończył nam się ruch, nie mamy punktów, naciskamy E na klawiaturze albo tutaj tą klepsydrę i kończymy nasz ruch.
Sławoju, wilk pali wsie, mówi orkom fora ze Dwora.
A to Zborowski właśnie.
Po moim trupie. Daj mi chwilę na umocnienie zamku, a potem razem zapolujemy na wilka.
Więc takie co chwila są jakieś dialogi między bohaterami i ich sojusznikami, albo między bohaterami a wrogami.
Dobrze. Sławoj i Kral ruszą do walki jak za dawnych czasów.
Fajnie to jest zrobione. Pominiemy teraz to, żebyście sobie potem sami to odkryli. To jest fajna rzecz, bo jest sztandar wojenny i on nam zwiększa ruch, naturę i morale i szczęście nam daje. No i zawalczmy z tymi gulami już na koniec, żeby wam pokazać, jak prezentuje się tryb walki. Zawsze mamy do wyboru, czy atakujemy, czy uciekamy. W każdym bądź razie to jest fajne, bo nic nie tracimy, jak uciekamy, więc możemy spokojnie się wycofać, jeżeli popełniliśmy jakiś błąd, podjechaliśmy do jakichś stworzeń, które są za mocne według nas. I za każdym razem też możemy powtórzyć walkę, jak nam nie wyjdzie. Aż do skutku, aż będziemy zadowoleni z rezultatu. Tutaj to będzie oczywiście parodia, bo tu jest 7 guli, czyli ja je zabiję je w chwilę, ale zanim do tego przystąpi, tą siatkę osobiście wyłączyłem, tylko ją widać, kiedy ruszam się jednostkami, to wtedy stwarza, że klimat jest jednak fajniejszy. Też rollerkiem możemy zooma robić, kontrolem, strzałkami możemy zmieniać sobie, jak ustawiać, jak chcemy ekran do walki. Graficznie bardzo fajnie to wszystko wygląda. Możemy także, moi drodzy, paski sobie tutaj zrobić życia na naszych postaci, żeby były zawsze na wierzchu. To też jest dobre, można to stosować w sumie. Wtedy widzimy, kogo uleczyć, jeżeli ma ktoś mało życia, już jakaś dana jednostka, bo to wiadomo, dotyczy pojedynczej jednostki w naszym oddziale. No i co, zaatakujmy. Sławoj też bierze udział w walce, nasz bohater zawsze może po prostu zadać cios i dwóch zginie. Mamy tu wszystkie podpowiedzi. Prawym możemy najechać, zobaczyć, co dany wróg ma, jakie ma zdolności, specjalne atrybuty. Możemy też użyć okrzyków i rzućmy na przykład bohaterstwo masowe na nas. Tutaj w ogóle jest taka opcja, że możemy sobie wszystko przenieść, żeby nam było łatwiej, żeby nie musieć otwierać za każdym razem książki, żeby mieć to na takim pasku szybkiego uruchamiania. Więc przenieśmy sobie parę czarów i już tutaj je mamy. Więc rzucimy masowe bohaterstwo i nasze wszystkie oddziały zyskują do ataku, do szczęścia i do morali. Więc zobaczmy, tutaj już jednego do czterech, a było jednego chyba do dwóch. Więc i widzimy, trzech zginęło, czterech jeszcze do nas idzie. Teraz nasz tutaj już słabo wykorzystał, bo rzucił okrzyk bojowy. Nasz ulepszony pretorianin powinien ich wykończyć. Widzimy, kontratak nastąpi, ale zginie trzech albo czterech, więc raczej wszyscy zginą. Proszę zobaczyć. I tutaj to już jest szczęście dopisało. Są takie czasami fajne przerywniki, takie fajne dodatkowe filmiki, jeżeli jakaś dana jednostka rozwala inną jednostkę albo dodaje jej podwójne obrażenia. Taki filmik klimatyczny nas takim filmikiem gra uracza. Więc jak widzimy, 0 strat po naszej stronie, 7 guli pokonanych, można to powtórzyć, ale po co? Walka wyszła znakomicie. Gule zabite, dostęp do artefaktu, czterolistna koniczynka. Proszę bardzo, cel do przeznaczenia. I H naciskamy, ona sobie dodaje do naszego takiego, do naszej kieszeni. Mamy 3 kieszenie, w których możemy trzymać 3 artefakty. Trafia i będziemy teraz mieli więcej do przywództwa.
Nie, do przeznaczenia, czyli do szczęścia, przepraszam. Będzie nam częściej dopisywało szczęście w czasie walki, co jest bardzo, bardzo istotne. Bierzemy expa. Tutaj mamy oczywiście tutaj nasz pasek expa, tutaj do Heroesa na górze nam się zapełnia, do następnego poziomu. Warto rozwijać. Zresztą możemy znów odwiedzić sztandar przed następną bitwą, możemy mieć znów bonusy przeróżnego rodzaju. No i tak, moi drodzy, prezentuje się Heroes of Might and Magic. Wyjdźmy do menu głównego. Grę polecam jak najbardziej, bardzo dobrze zrobiona, godny następca Heroesa trójki, bo to chcieli osiągnąć, raczej chcieli osiągnąć, do tego chcieli się zbliżyć węgierscy twórcy tej gry, próbując stworzyć Herosów jakby w swoim stylu, w tym węgierskim stylu. Wydaje, że im się udało. Jeszcze raz podsumowując, grę oceniam grywalność na 9 na 10, naprawdę wciąga, jest fajna, dla wszystkich fanów Heroesów jak najbardziej polecam. Grafikę na 7-8, muzykę na 8 i dźwięki na 7 na 10 punktów. Więc to jest pierwsza pozycja w wielkim zderzaczu pikseli, którą polecam wam, żebyście grali. Gwarantuję dużo emocji. Na poziomie trudnym jest naprawdę trudno w tą grę grać, ciężko. Natomiast na standardzie myślę, że każdy sobie poradzi. I gra jest bardzo klimatyczna. Dzięki wielkie za uwagę i do zobaczyska w kolejnych odsłonach i recenzjach innych gier na tej playliście. Pa, pa!